Pokażę wam dzisiaj, co jest w norweskim Jysku. Wchodzimy. Piękne. Podusie. Piękne poduszki. O. Trzeba wziąć wózek. Słodziaki. Cena też nie wygórowana, także spoko. Potrzebuję czegoś do stroika świątecznego. Piękne. 80 koron. Nie dużo. Ale lampeczki są takie. Na stroik by były spoko. Zobaczmy coś jeszcze innego. Przyjechałam jeszcze po poduszki, takie podłużne, bo te nasze wzięłam do salonu, a my nie mamy, więc trzeba je kupić. Jezu, ja w ogóle lubię Jyska, bo ma takie fajne niektóre rzeczy. Wszystko bym kupiła. Piękne. No, fajowe. Fajowe rzeczy ma. Dobra, są poduszki podłużne, ale za 1000 koron. Poszukajmy czegoś tańszego. <laughs> Nie potrzebuję takich drogich. O, za 140. Już coś innego. I też jest fajne. No. Trzeba tylko jeszcze dobrać do tego poszewki. Cena regularna była 345. Teraz mamy zniżeczkę. Tak mówią. A czy to jest prawda? Bo nikt nie wie. Tylko oni. Bardzo mi się podoba. <laughs> Spadliście. Bardzo mi się podoba ta pościel. No. Ale ja ogólnie satyny nie lubię. Ślisko. <laughs> Ale poszewki na poduszkę są takie. Znaczy są w różnych kolorach, ale ja nie potrzebuję świątecznych. Więc takie są piękne. 50 na 70.
Jest okej. Zobaczmy jeszcze coś innego. Cena tych poduszek to 169 za dwie sztuki. Jestem jeszcze na dziale kuchenno-łazienkowym. Potrzebuję dozownika do mydła z podstawką. Może coś się znajdzie. Dobra, coś tam wybrałam. Pokażę wam w domu. Dobra, spadam. Spadam stąd, bo nie ma co tracić czasu na łażenie. <laughs> A pieniędzy też niedużo. <laughs> Nie jest źle, nie jest źle. Damy radę. Właśnie zaparkowałam samochód <clears throat> i zawsze się boję, że po prostu ktoś mnie otrze i w ogóle, bo są... Uważam, że co po niektórzy mieszkający tutaj ludzie <laughs> nie umią jeździć. Serio. Parkować. Ich nie obchodzi nic. Oni po prostu parkują, jak chcą. Większość parkuje na liniach. Ciężkie życie mają po prostu. Nie umieją parkować. Ja nie uważam się za super zdolnego kierowcę, natomiast serio, co po niektórzy to chyba wygrali prawo jazdy w chipsach. Serio. Nie jest lekko. Ja zazwyczaj <laughs> przechodzę w koło samochodu, żeby zobaczyć, czy nie jest obtłuczony. Taka schiza. Jestem właśnie w TGR-ze i zobaczcie, jakie mają fajne kubki. W kształcie wafelka i lodów. Już piękne. I ten kubek. Na styl tego dużego kubka Stanleya. No, fajne mają rzeczy. Popatrzmy jeszcze coś tutaj. Kasa się kurczy. Ale co tam? Święta się raz w roku ma. Kanapa. Fajne. Dobra. Wróciłam z zakupów i pokażę Wam, co sobie kupiłam. Dawno szukałam tej takiej deski, bo miałam ją kiedyś, ale moje dziecko ją wzięło i zrobiło korytko dla szczurka.
Szulka już nie mamy, korytka już też nie mamy, deski też nie mamy. <laughs> Także tak. Znalazłam, długo szukałam tego. Wcześniej to, co miałam, to było bardziej drewniane, tak jakby bardziej surowe drewno. To jest już takie jakby obrobione i jest ciemniejsze. Super wyglądają wszelkie dekoracje na tego typu desce. Zobaczcie. No. Do dekoracji kupiłam jelonka. Sylwester chciał fioletowe świeczki adwentowe, więc trzeba coś wymudzić ze stroikiem. Bo mam jako taki, ale nie jest on zbyt urodziwy jak dla mnie. Kupiłam dodatkowo do tego takie, zobaczmy, to niby to jest do dekoracji prezentów świątecznych, ale można to chyba wykorzystać. Może ja to odetnę. Ładne. Bardzo ładne. I daje dźwięk. Tylko nie wiem, czy ja to obetnę. Nie wiem. O, ale można zgiąć. I będzie git. O, jest już malutkie. Fajne. Kupiłam takich trzy chyba. No. Kupiłam świeczki, bo <laughs> świeczki. Kupiłam chusteczki, serwetki. Bo tego nigdy nie dość. Świąteczne mydła zapachowe. Takie i takie. Do stroika myślałam, żeby zrobić takie jakby wstążeczki z napisem God Jul. Nie złapię ostrości. God Jul. Kupiłam ciasto francuskie w polskim sklepie, bo myślałam, żeby zrobić coś na Sylwestra już. A jedna paczka tych, pewnie zjemy to wcześniej. <laughs> Grzybki, bo to świąteczne trzeba zrobić. I najlepsze wafle. Najlepsze. Kruche i wspaniałe. I żeby nie było, kupiłam sobie jeszcze Julekalender. Co prawda jest już 11, no ale może jakaś wygrana mnie czeka. Przydałby się jakiś milionik. No, to tyle. Reszta może później. Ale nie, reszty nie będzie, bo reszta to już są rzeczy na prezenty, więc nie mogę tego pokazać. Pokażę Wam teraz, jak wyglądał mój ten. Nie wyglądało to źle. Szału nie ma, ale nie źle. Teraz to rozbroimy. <laughs> Także trzymajcie się.
Pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Ładne. Podoba mi się. Chciałam tylko Wam jeszcze pokazać to, co zapomniałam ze sklepu Jysk Wam pokazać. Czyli kupiłam ten dozownik. Trochę prześwituje płyn, ale okej. I pokażę Wam. Miała być podstawka. Nic nie było innego. Jest tylko taka. No ale trudno. Dobra. Wy zostawiajcie subskrypcję, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia i do usłyszenia później. Pa!